Dzień dobry Państwu, witamy po krótkiej przerwie. Ze mną gość, pan Maciej Borkowski, dyrektor Biura Maklerskiego Pekao, dyrektor pionu bankowości prywatnej i produktów inwestycyjnych Biuro Maklerskie Pekao. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Takie małe doprecyzowanie, dyrektor Biura Analiz Inwestycyjnych, jeszcze może nie Biura Maklerskiego.
Naszą rozmowę. Aha, czyli tutaj rzeczywiście mamy... Okej, już przejdźmy do meritum, a meritum jest jedne. Wczorajsza sesja należała do jednych z bardziej pozytywnych, bardziej optymistycznych. No, rozpoczęcie tygodnia po świętach naprawdę mocne. I czy jest Pan w stanie skomentować wczorajsze wyniki? A te wyniki, no przypomnę, 5,77% na mWIG40 to robi wrażenie. O tym mówiłem już w trakcie programu, to warto wiedzieć. To jest najlepszy jak do tej pory wynik indeksu średnich spółek w XXI wieku. Więc no cóż, skąd ta siła polskiego parkietu?
Ja bym powiedział tak, że mamy za sobą dość ładne już odbicie na dużych spółkach i które w szczególności tak płynie nam z zagranicy. Jak takie podążanie w kierunku ryzyka przez ostatnie już praktycznie miesiąc, jak patrzymy na wzrosty na giełdach amerykańskich, to podążanie w kierunku ryzyka sprawia, że konsekwentnie kolejne klasy aktywów czy kolejne mniej płynne segmenty rynku akcji też korzystają na tym. To bardziej jest pytanie, czy to jest sytuacja trwała, czy bardziej po prostu krótkoterminowe odbicie, które ze względu na skalę wcześniejszych spadków każdemu się należy w jakimś momencie.
No cóż, ale te odbicie już całkiem spore. I teraz pytanie, czy cokolwiek zmieniło się w tle ekonomicznym, czy cokolwiek zmieniło się w gospodarce, aby tutaj, no właśnie, czy wspierać te wzrosty, czy nadal być niedźwiedziem?
No oczywiście wczoraj to w największym stopniu prawdopodobnie podziałały słowa ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego, zapowiedź odmrożenia gospodarki. Tutaj to bardzo ciekawy element tej zapowiedzi, bo po pierwsze, jak usłyszałem, że gospodarka będzie odmrożona, no to bardzo się z tego powodu ucieszyłem. Z drugiej strony moją wątpliwość wzbudziło to, że mówi to minister zdrowia, czyli od razu wniosek z tego, że to odmrożenie bardziej na razie ma polegać na stopniowym wycofywaniu ograniczeń, które zostały wprowadzone. To oczywiście dla spółek, w szczególności sektora handlowego, no jest bardzo istotne, no bo z takie spółki jak wczoraj właśnie mocno rosło CCC, chociażby dlatego, że z nadzieją inwestorzy patrzą na to, że klienci wrócą do sklepów wielkopowierzchniowych, że znowu zaczną robić zakupy, więc jeśli myślimy tak o całym tym odmrożeniu, że ono już się niedługo zbliża, no to faktycznie inwestorzy mieli motyw do tego, żeby spółki detaliczne, czy w ogóle małe, średnie, w większym stopniu nabywać.
Mhm.
A czy to jest sytuacja trwała, no to już jest temat jakby...
Właśnie.
Przepraszam, Gabrysiu, ale wróć się. Przepraszam najmocniej.
Mhm.
Czy to jest sytuacja trwała, no to oczywiście to jest pole do głębokiej, długiej dyskusji. No i oczywiście ta tarcza, musimy poruszyć temat tarczy antykryzysowej i temu, czemu ona służy, jak ona wygląda, jakie są jej wady, zalety.
Mhm.
I no, jeśli mamy teraz możliwość, no to oczywiście chętnie możemy sobie na ten temat porozmawiać. Przepraszam najmocniej.
Tak, oczywiście. Tarcza antykryzysowa, a właściwie tarcza antykryzysowa 2.0, można by powiedzieć, została już przyjęta przez Sejm, została przyjęta przez Senat i tak naprawdę już powoli, powoli zaczyna działać. ZUS rozpoczyna wypłatę pieniędzy dla przedsiębiorców z tarczy antykryzysowej. No i teraz pytanie, czy te 172 miliony, bo o takiej kwocie mówimy, jeżeli chodzi o ZUS, są dostatecznie dobrym stymulusem, czy są dostatecznie duże?
To, czy to jest dostatecznie dużo, to czas pokaże. Na razie możemy oczywiście skupić się tylko na tym, że jest to kwota gigantyczna, bezprecedensowa w skali naszej gospodarki i zmierza do tego, żeby chronić miejsca pracy. To jest najważniejsze. Miejsca pracy są w gospodarce najważniejsze, one dają stabilizację, one dają poczucie bezpieczeństwa. A bardzo jest potrzebne poczucie bezpieczeństwa do tego, żeby wydać pieniądze, a bądź co bądź to jest dla gospodarki najważniejsze, żeby ludzie nie <clears throat> czuli strachu przed przyszłością, przed jutrem, żeby nie dopuścić do tego, żeby maksymalnie ograniczyli wydatki. No i <clears throat> miejsca pracy, możemy sobie przeliczyć tą kwotę na to, ile jest w naszej gospodarce pracowników. Jeśli mówi Pan o stu kilkudziesięciu miliardach złotych i tak też możemy myśleć, że około kilkunastu milionów pracowników jest w naszej gospodarce, no to Daje nam to w sumie 10 tysięcy złotych na pracownika. Pewnie nie wszyscy będą beneficjentami tej pomocy, no bo nie wszyscy będą potrzebowali tych pieniędzy. Znaczy wszyscy potrzebują oczywiście, ale nie w formie takiej antykryzysowej, dajmy na to. Czyli ta kwota przypadająca na pracownika może być odrobinę wyższa. No i to oczywiście daje jakąś poduszkę na jakiś czas dla pracodawców. Natomiast moje pytanie brzmi, czy mamy jeszcze jakąś możliwość, żeby pomóc pracodawcom od innej strony, bo koszt pracy to nie jest jedyny koszt, który jest w przedsiębiorstwach. Mamy oczywiście obsługę zadłużenia. To jest kolejne, mówi się, że 30 miliardów złotych to są kredyty, pożyczki na rzecz instytucji finansowych. Mamy jeszcze zobowiązania handlowe i moja obawa właśnie z tego bierze się z tego, że nie wiem, czy przypadkiem, nawet jeśli zatrzymamy miejsca pracy, to czy będziemy w stanie jako gospodarka obsłużyć swoje zadłużenie, no bo przedsiębiorca może niechętnie, że tak powiem, ratować innego, jeśli jego pierwszym zmartwieniem jest ratowanie siebie. Więc w tym zakresie bardzo wyrażam głęboką obawę o to, czy nie dojdzie do jakichś zatorów płatniczych, które po prostu unieruchomią nam gospodarkę tak czy siak, niezależnie od tego, co rząd w tej chwili zrobi. Wydaje mi się, że w jakiejś dalszej perspektywie musimy poważnie pomyśleć o głębokim planie ratunkowym, który już nie polegałby na bezzwrotnych pożyczkach na przykład, tylko który polegałby na wykreowaniu nowego popytu, żeby budżet państwa był w stanie w jak największym stopniu zastąpić popyt, który był generowany przez przedsiębiorstwa, przez inwestorów, przez konsumentów. To jest bardzo duże wyzwanie, bardzo trudne organizacyjnie, bardzo trudne planistycznie, bo musiałoby objąć bardzo szeroki też zakres działań wymierzony w poszczególne konkretne branże. I to jest w moim przekonaniu to jest to, do czego powinniśmy w jakiejś przyszłości dążyć, uruchamiając, powiedzmy, plan, taki nowy plan Marshalla, że tak powiem, jak było po wojnie dla całej Europy. To jest to, co jest. Efekt mnożnikowy musi zadziałać w jakimś momencie pozytywnie, że rząd wyłoży pieniądze, które zaczną pracować i przedsiębiorca już nie będzie myślał o tym, jak przetrwać, tylko będzie myślał o tym, ilu musi zatrudnić pracowników, jakie musi materiały kupić, żeby zrealizować te zapotrzebowanie, te zamówienia. To jest to, co może dopiero odmrozić gospodarkę.
Poruszył Pan ważny temat, ale o temacie popytu i podaży w gospodarce jeszcze porozmawiamy. Ja tylko uściślę, wspominałem tylko i wyłącznie o ZUS, który od środy ma wypłacać pieniądze w ramach tak zwanego postojowego. 172 miliony złotych ma trafić do przeszło 86 tysięcy osób zaledwie. A jak podało we wtorek wieczorem Ministerstwo Rozwoju, wniosków o tarczę antykryzysową wpłynęło dotychczas 760 tysięcy. Ta tarcza antykryzysowa rzeczywiście 100 miliardów złotych. I teraz pytanie, czy Polskę stać na tak duży wydatek?
To jest pytanie, które w zasadzie jest aktualne nie tylko dla Polski, to jest dla wszystkich krajów, które podejmują tego typu wyzwanie, no bo bądź co bądź to jest kilka, w przypadku niektórych krajów nawet kilkanaście do 20% rocznego PKB. Uwzględniając jeszcze to, że to PKB pewnie się skurczy, więc ta kwota może być jeszcze, znaczy ten odsetek może być jeszcze wyższy. Czy Polskę stać? Ja bym powiedział, że nasze zadłużenie publiczne jest stosunkowo niewielkie do tego, ile wynosi w gospodarkach bardziej od nas rozwiniętych. Czy będzie nas stać, to w dużej mierze zależy od tego, jak mocno wzrośnie oprocentowanie tego długu. No bo jeśli jesteśmy w stanie zapożyczyć się za zero, no to stać nas na wszystko. A jeśli wszyscy nagle potrzebują zwiększyć zadłużenie krajowe, to może się okazać, że po prostu inwestorzy niechętnie będą oczekiwali wyższego zwrotu. No bo tej gotówki może, tego popytu inwestycyjnego może być mniej. Mamy dużą przestrzeń, dużą poduszkę jeszcze. Jak teraz jeszcze myślimy o tym, że będzie zaangażowany PFR z NBP na to, żeby finansować te wydatki, znaczy te pożyczki, kredyty, czy te w formie, czy te ZUS-owe wydatki takie bezpośrednio, no to powiedzmy, że gdzieś tam ten dług w takim rozumieniu naszym konstytucyjnym nie będzie jeszcze przekroczony, chociaż finalnie tak czy siak to rząd będzie musiał zapożyczyć się, no i ten dług będzie nam rósł. Natomiast nie jest to poziom Włoch. Nie jest to poziom Włoch, gospodarki szczególnie mocno obciążonej zadłużeniem, gdzie faktycznie może pojawić się taki problem, że że tam będą konieczne mocne ograniczenia wydatków socjalnych, a to niestety zawsze prowadzi do pewnych niepokojów społecznych. I też pytanie, jak Unia do tego podejdzie, na jak dużym stopniu będzie w stanie sfinansować te wydatki. W naszym przypadku na razie powiedzmy, że nie jest to jeszcze, mamy 40 parę procent długu publicznego w relacji do PKB, to jest jeszcze, mamy sporą poduszkę bezpieczeństwa, że tak powiem. Natomiast tam, gdzie ten odsetek przekracza już 100%, czy dochodzi do 200%, no to te gospodarki są w znacznie gorszym miejscu. Chociaż my jesteśmy jeszcze rynkiem wschodzącym, to też nas będzie w jakimś stopniu obciążało tym, że będziemy mieli większe oprocentowanie tego długu.
A jeżeli jesteśmy przy oprocentowaniu, pojawiają się głosy, ale zanim jeszcze o tym przypomnienie o stopach procentowych. Referencyjna stopa procentowa Narodowego Banku Polski na poziomie 0,5%, rekordowo nisko, po dwóch obniżkach, dwóch alarmowych obniżkach stóp procentowych. No i teraz pojawiają się głosy jak na razie chyba odosobnione, a konkretnie głos jednej pani z Rady Polityki Pieniężnej, pani Grażyny Ancyparowicz, o ujemnych stopach procentowych w Polsce. Czy ten pomysł wypali w polskiej gospodarce?
Znaczy ja nie traktowałbym jeszcze tej jednej wypowiedzi jako już sprawy pewnej, przesądzonej.
Oczywiście, tak. Ale jeżeli tak hipotetycznie.
Na razie dojdźmy do 0%. Rozumiem. Na razie dojdźmy do 0%, bo to jest powiedzmy jak najbardziej uzasadnione w aktualnych warunkach. Czy ujemne stopy procentowe są właściwe? Ciężko powiedzieć, czy ujemne stopy procentowe robią więcej szkód, czy więcej dobrego. Jeszcze <laughs> nikt nam tego nie opracował w sposób kompleksowy i na pewno jeszcze dużo badań zostanie, artykułów czy opracowań zostanie na ten temat sporządzonych, czy ujemne stopy procentowe robią dobrze, czy robią źle gospodarce. Na pewno różna jest sytuacja w zależności od tego, gdzie jesteśmy, bo dla naszego sektora bankowego, który generalnie jest nadpłynny i bank systemowo nadpłynny, banki mają bardzo dużo rezerwy, mają bardzo duże rezerwy kapitałowe i mogą pożyczać, no to dla nich dalsze obniżki stóp procentowych, no to jest obciążenie ich zysków, ich przychodów odsetkowych. No i to w jakimś momencie też musi KNF się wypowiedzieć, czy dopuszcza do tego, żeby po prostu tak mocno spadały te rezerwy, jeśli te wyniki tych banków, jeśli jeszcze nie jesteśmy przed Znaczy jeszcze nie pokazała nam gospodarka, jak mocno banki będą obciążone całym problemem w przedsiębiorstwach. No bo na pewno jestem przekonany, że nie unikniemy chociażby mocnego stresu na chociażby jednym czy dwóch bankach, które aktualnie jeszcze prosperują, ale jakikolwiek problem się pojawi, to będzie problem dla całego sektora i cały sektor będzie musiał to finansować.
Mhm. Mhm.
Jedne stopy procentowe nie wiem, czy tutaj nam pomogą.
Panie Macieju,
Bardziej nam sytuacja stresująca.
Panie Macieju,
Tak, słucham.
obaj pracujemy w home office, prawdopodobnie jak miliony innych Polaków i no cóż, minister Szumowski wskazuje na potencjalne odmrożenie polskiej gospodarki. Wydaje się, że już ten pik, ten szczyt epidemii koronawirusa w Polsce za nami. Czy tak rzeczywiście jest? Nie wiem, nie jestem ekspertem. Natomiast jeżeli tak faktycznie by było, to czy w tym momencie taki stymulus ze strony rządu jest rzeczywiście adekwatny do szkód, jakie wyrządziła pandemia w Polsce?
Myślę, że szkody będą długoterminowe i jeśli nawet teraz mamy nadzieję, że skończyło, że już jesteśmy za tym, co jest najgorsze, jeśli chodzi o epidemię, no to w naszej świadomości pozostaną pewne głębokie, że tak powiem, mentalne ograniczenia, że na przykład planowałem wyjazd w maju do Budapesztu i już nie wyjadę, nawet nie wyjadę pewnie, czy to będzie lipiec, czy to sierpień, pewnie nie wyjadę na dłużej.
Mhm.
Pewnie wakacje w tym roku też spędzimy w bardzo mocnych ograniczeniach, przy bardzo mocno ograniczonych planach. Pewnie nie będziemy podejmowali jakichś inwestycji. Nieruchomości w ostatnim czasie były mocno napędzane popytem inwestycyjnym. Teraz wydaje mi się, że ludzie raczej odłożą te plany, czekając na to, aż ceny spadną. No bo w jakimś momencie, jeśli ten stres w gospodarce jest, no to popyt inwestycyjny spadnie i być może będziemy odkładali nasze plany po prostu na później, takie jak zakup nieruchomości. Dodatkowo jeszcze, no ja nie wyobrażam sobie, że z dnia na dzień wyjdziemy i pójdziemy sobie do sali zabaw, czy wyjedziemy do parku rozrywki i będzie tak jak było wcześniej. To zostanie w naszej świadomości dosyć mocne przez kilka, mam nadzieję, że tylko przez kilka miesięcy, takie ograniczenie tej swobody, która kiedyś była.
Mhm.
Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, te działania stymulujące w jakimś momencie muszą zastąpić popyt indywidualny właśnie tym popytem publicznym, żeby dopiero gospodarka się rozruszała w jakimś momencie.
Mhm.
Panie Macieju, kończy nam się czas, więc chciałbym zakończyć naszą rozmowę podsumowaniem aktualnej sytuacji na GPW. No a tutaj po wczorajszym optymizmie już śladu nie ma. Niestety WIG20 zniżkuje o 1,7%, mWIG40, który tak wczoraj nas zaskoczył, zniżkuje o 0,8%. Natomiast cały rynek, indeks szerokiego rynku WIG 0,95% poniżej kreski. Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem był Maciej Borkowski, dyrektor Biura Analiz Inwestycyjnych Domu Maklerskiego PKO, Biura Maklerskiego PKO, przepraszam bardzo, nie potrafię się przyzwyczaić. Panie Macieju, bardzo serdecznie dziękuję za komentarz
Dziękuję bardzo.
i do usłyszenia.